E5 próbowałam, załóżmy 10 razy? Więcej?
Pierwsze wrażenie.
Odkąd jest? Pierwsze wrażenie, no też niesamowite. Odczucie jak na pasie miostymulacyjnym na stopach, ale zdecydowanie mocniejsze. Te uderzenia i, no jak to się nazywa, nie ciarki, te impulsy, czasem nazywam to ciarkami, idą aż do kolan. I jest to takie uczucie przyjemne, niebolesne. Takie szpileczki po łydkach, po stawie skokowym. Następnie jak się schodzi z miostymulacji konkretnie, to jest wrażenie rozluźnienia łydek. Ja mam akurat kłopoty ze stawami skokowymi tutaj w tej okolicy, często mnie bolą, to czuję, nie wiem jak to jest, tam są kości, ale ja tam czuję luz w tych miejscach. Po prostu takie, no muszą być jakieś ścięgna na pewno i jakieś tam drobne mięśnie też, ale czuję rozluźnienie i nogi mam lżejsze, łatwiej mi się chodzi. Natomiast jak stoję na ceramice, oj, to boli. <laughs> Boli i piecze, jeżeli jest wysoka temperatura. Ale natomiast i są fajne dołeczki, jak się zejdzie. Takie śmieszne dołeczki, czasem zaczerwienione. Ale natomiast jak się zejdzie znowu z ceramiki, to jest uczucie takiego niesamowitego ciepła i lekkości też stóp. Polecam, fajne urządzenie.
No i już minęło tam 10 dni albo nawet ciut więcej. Czy zauważyła Pani różnicę jakąś między tymi dniami, że Pani dłużej korzysta z tego?
Tak, zdecydowanie tak, bo na początku miostymulacja miałam na niższych prądach i może nie bolało, ale tak mięśnie mi bardzo przykurczało. Takie ostre przykurcze miałam, tak, takie spięte mięśnie. Natomiast w tej chwili mogę mieć wyższe prądy, a te mięśnie, jest inny przykurcz. Nie jest to takie mocne ściśnięcie, tylko czuję się takie lekkie przykurczanie, jakby te mięśnie pracowały. Po prostu pracują. No jest to przyjemne uczucie.
A jeszcze E5 ma dodatki. I czy Pani próbowała
O tak.
Dodatki próbowałam oczywiście na lędźwiach, które kiedyś mi dokuczały, w tej chwili już nie, ale profilaktyki <laughs> nigdy za wiele. I próbowałam tutaj na karku, na ramionach. Ponieważ ja tu na ramiona, na górny właściwie kręgosłup nie narzekam, ale nie powiem, przyjemne to było, jak takie mrowienie się czuje po całych plecach. Jest to takie odprężające dla całego ciała, takie odprężające uczucie. Są też joysticki, które jak się trzyma w łapkach, to po prostu te ręce tak drgają całe. Jest to, no co tu dużo mówić, jest to masaż całego ciała. Z tych joysticków to te prądy przechodzą przez całe ciało, nawet do stóp. Także no, masuje się człowiek i to właściwie cały. Joysticki można również wykorzystać jako delikatny masaż zamiast u kosmetyczki samemu sobie zrobić zabieg taki spa, taki liftingujący, czyli delikatnie spinający mięśnie całej twarzy. Myślę, że można, jeżeli by ktoś był systematyczny i dłuższy czas stosował, to głębokie zmarszczki można na pewno spłycić, a te, które dopiero gdzieś tam wychodzą, to zlikwidować. Także
A co Pani czuła po tym zabiegu na twarz? Bo
tak, takie ciepło się rozeszło po całej twarzy, ale też to jest takie rozluźnienie tych mięśni. To są takie bardzo ciekawe odczucia, ale chciałam powiedzieć również, że bardzo bym polecała to urządzenie nie tylko osobom w moim wieku, który już tam gdzieś tam szczyka i łamie i się ratuje, ale osobom młodym, które chcą o siebie zadbać, bo ten lifting to jest rewelacja. Również takie, przecież większość ludzi siedzi przy komputerach, więc na pewno mięśnie pleców, karku na pewno są spięte. I takie przyssaweczki na wieczór, nawet przed telewizorkiem, czy przed jakimś filmem, tam w laptopie, czy gdzieś tam, na pewno będzie to relaksujące i przyjemne. Na pewno.
Dziękuję bardzo.